Się obżeram. Może cię zabiorę już, co?
No, to jest jakiś pomysł.
Kolejny szum. Znaczy wodospadzik. Chyba będzie jeszcze raz padało.
No, we Florencji dorabiać. Zdaje się.
No.
Nie.
Pomagać ci, Tomek? Ja bym ci pomagała, ale ja muszę, ty mi każesz szumy nagrywać.
Ale piękne ujęcie się zrobiło.
No. Ja lubię z ludźmi. Tomek, może ja ci zacznę już pomagać.
Ale ładnie. Zobacz na to.
No, dramat.
Wow.
Oj, się boję tego szuma. Jezu, co ten Tomek tam na tym szumie wyprawiał. Pomóc ci? Tomek, weź ten telefon, to ci pomogę.
No ten. To było śmieszne.
Tak.
A jest niezły spadek, zobacz.
No.
Widzisz? Chyba już.